Moc chwili obecnej. Jeśli teraz odczuwasz ból emocjonalny bądź ból fizyczny, mało tego, masz negatywne myśli związane z pewną osobą, miejscem, rzeczą, sytuacją i wszystko to prowadzi do Twojego złego samopoczucia, to jesteś w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie i nauczysz się właśnie teraz to transformować. Dodatkowo poczujesz moc chwili obecnej i swoją moc transformacji różnego stanów, czy to emocjonalnych, umysłowych i fizycznych. Zatem, kochanie, właśnie teraz skup się na dolegliwości, która zaistniała i jest męcząca. Może jest to ból głowy, może ból mięśni, ból żołądka. Skup się na tym bólu. Cudownie. Wiem, może przez chwilę boleć mocniej, ale spokojnie, kochanie. Teraz swoją siłą, siłą swojej woli rozluźnij to miejsce w ciele. Tak po prostu. Tak normalnie. Rozluźnij to. Rozluźnij. Zaakceptuj i rozluźniaj. Rozluźniaj. Czy to mięśnie nóg, czy to mięśnie brzucha, czy może boli pod łopatką, czy może głowa trzaska. Wyślij tę swoją uwagę, wyślij tę falę rozluźnienia. Nie uciekaj, bądź i rozluźniaj. Cudownie. Rozluźniaj dalej. Ten proces maksymalnie trwa 2 minuty. To jest jak nic, a Twoja uwaga czyni cuda. Rozluźniaj. Rozluźniaj te miejsca. Relaks. Cudownie, kochanie. Sprawdź, czy jeszcze czujesz jakiś ból. Może to być ból niepisany, ból emocjonalny, który odczuwasz, ale nie ma miejsca jakoby w ciele.
W tamto miejsce poślij również swoją uwagę. Może to żal. Rozpuść go swojej miłości. Może to poczucie winy. Rozpuść go swojej pewności. Może to poczucie wstydu. Rozpuść go swojej akceptacji. Może to jakiś lęk. Rozpuść go w swojej odwadze. Cudownie, kochanie. Brawo. Relaks. Rozluźnij swoje ciało. Rozluźnij stany emocjonalne. Wyślij tam akceptację, rozluźnienie, odpoczynek, bezpieczeństwo, piękno, miłość. Cudownie. Kolejno, jeśli przychodzą do Ciebie myśli zaprzeczające Twojej mocy, rozpuść je w Twojej wiedzy, tej wewnętrznej, tej wysokiej, w tej absolucie. I rozpuszczaj. I rozpuszczaj. Skupiaj swoją uwagę na swojej mocy. Poczuj teraz fizycznie, jak Twoja moc rośnie w Twoim wnętrzu. Ta moc staje się coraz silniejsza, mocniejsza, a Ty stajesz się coraz bardziej radosny, radosna. Czujesz przepływ cudownej, bezgranicznej miłości. Tej do siebie, pełnej akceptacji, zaufania, odwagi. Brawo, cudownie, cudownie, kochanie. Ta moc rośnie, rośnie razem z Tobą. Zobacz, jak umysł się uspokaja. Wszystkie myśli stop. Pozostaje ta jedna, jedyna myśl. Teraz, teraz, teraz. Teraz jest pięknie, teraz jest cudownie, teraz jest miłość, teraz jest odwaga, teraz jest zaufanie, teraz jest akceptacja, teraz kocham siebie, teraz wierzę w siebie, teraz wiem, że mogę, teraz jestem mocny, mocna, teraz wiem.
To, co chcę wiedzieć. Teraz. I powtarzaj sobie teraz, teraz. I niech wszystko, co ma się rozpuścić, niech rozpuści się chwili obecnej teraz. Teraz niech powstaną cudowne myśli. Myśli o samym sobie, o samej sobie, o tym, jaka jesteś piękna, o tym, jaki jesteś piękny, o tym, jaka jesteś cudowna, o tym, jaki jesteś cudowny, o tym, że jesteś cudownie, kochanie. Niech powstaną teraz cudowne uczucia radości, akceptacji, zaufania, odwagi, kreacji, działania. Co zapragniesz tylko, kochanie, teraz. Niech Twoje ciało stanie się teraz witalne, młode, ruchliwe, pełne życia. Teraz, kochanie, bo życie trwa teraz, a Ty teraz żyj życiem swoim. Teraz. Tule czule, Adriana. I daj znak, jak się teraz masz, kochanie.